Płocka katedra, jedna z najstarszych w Polsce. Tytuł bazyliki otrzymała trzecia w kolejności po Krakowie i Wrocławiu. Pochowani są tutaj, znajdują się tutaj szczątki polskich królów Władysława Hermana i jego syna Bolesława. Jak czytamy po łacinie, Władysławus Herman, Bolesław eius filii, Bolesław jego syn. Kaplica Królewska. Pochowani Władysław Herman, jego syn Bolesław Krzywousty i 15 książąt mazowieckich. Godło Polski, orzeł, Pogoń Litewska, święty Michał Archanioł.